Mam nadzieję, że wieczór ten, wieczór wspomnieniowy, faktycznie do tych wspomnień zaliczymy i 30. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego odpowiednio tutaj w przeddzień tej rocznicy uczcimy. W tym momencie przekażę chętnie mikrofon i głos pracownikowi Biura Edukacji Publicznej Instytutu Pamięci Narodowej, panu Grzegorzowi Nawrotowi, który tutaj przedstawi nam pewnego rodzaju rys historyczny czy ocenę stanu wojennego jako zjawiska w historii Polski.
Szanowni Państwo, stan wojenny jest do tej pory takim punktem sporu między historykami, ale przede wszystkim między politykami. Wokół stanu wojennego narastają mity, które były tworzone przez propagandę PRL-owską, a później przez propagandę postkomunistyczną. Zawsze zastanawiają mnie badania, które zrobiono w roku 1983 roku na zlecenie zresztą Biura Politycznego KCPZPR dotyczące oceny stanu wojennego. Ja przytoczę te badania, one były wykorzystywane m.in. w pracach profesora Antoniego Dudka i przytaczane też przez innych historyków i ich prawdopodobieństwo jest dosyć duże, dlatego że były przygotowane na wewnętrzne potrzeby partii. Proszę Państwa, przypomnę te badania po to, abyśmy się chwilę zastanowili właśnie nad oceną dzisiaj stanu wojennego. Zadano takie pytanie badanym dotyczącym właśnie stanu wojennego. Czy decyzję o wprowadzeniu stanu wojennego przyjęła Pani pozytywnie, negatywnie, czy był to fakt bez znaczenia? Państwa, i cóż się okazało? W roku 1983 pozytywnie wprowadzenie stanu wojennego przyjęło 43% społeczeństwa. Negatywnie 48% społeczeństwa, a był to fakt bez znaczenia tylko 9%. Nie chciałbym odnosić się do tego, co było, znaczy czym to było spowodowane, taka ocena, ale chciałem przypomnieć, że w 20. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego w Polsce media dokonały badań właśnie związanych z oceną stanu wojennego. I chciałem, proszę Państwa, powołać się na te badania. Nie przytoczę ich dokładnie, ale z badania wśród osób, które świadomie przeżyły stan wojenny, wykazały, że pozytywnie oceniło wprowadzenie stanu wojennego około 34%, a negatywnie, proszę Państwa, około 38%. I teraz pojawia się takie pytanie. Skąd taka właśnie ocena? Gdy byłem uczniem i chodziłem do szkoły, kiedy wprowadzono stan wojenny, rzeczą oczywistą było to, że stan wojenny jest złem, że władza wyprowadziła przeciwko społeczeństwu na ulicę wojsko, milicję, służbę bezpieczeństwa. Że społeczeństwo poniosło ofiary tegoż właśnie wprowadzenia stanu wojennego, który w praktyce przetrwał, proszę Państwa, aż do roku 88, 9, Z drugiej strony było oczywistą rzeczą, że odpowiedzialność za wprowadzenie stanu wojennego ponosi Wojciech Jaruzelski oraz grupa ludzi związanych wówczas z tą ekipą i cały system komunistyczny. Okazuje się, że jednak skomasowana propaganda, której poddano społeczeństwo polskie w latach 80. już można powiedzieć, do końca lat 80., świadcząca o tym, że Wojciech Jaruzelski uratował Polskę przed czym? Przed zaburzeniami, destabilizacją i anarchią związanych z działalnością NSZZ Solidarność, zadziałała, że część społeczeństwa tej propagandzie uległa. Natomiast, proszę Państwa, pod koniec lat 80. i w początkach lat 90. zaczęła narastać opinia o tak zwanym mniejszym, opinia mniejsze zło, prawda? Takie hasło, mniejsze zło. Mniejsze zło, które zaczęło powoli Wojciecha Jaruzelskiego kreować na człowieka, który uchronił Polskę przed agresją sowiecką. I tu jest pewnego rodzaju problem, dlatego że w sposób jednoznaczny dzisiaj historycy, i mówię o historykach, a nie o sporach, prawda, między pewnymi grupami opiniotwórczymi, nie są w stanie zaprzeczyć temu w sposób jednoznaczny, odnosząc się do dokumentów. To jest bardzo proste, proszę Państwa, dlatego że brak jest dokumentów sowieckich, do których my nie mamy dostępu. Oczywiście są pewne dokumenty, które pozostały i które do nas napływają, ale zawsze można spotkać się z opinią, że to są dokumenty wtórne. Teraz ostatnio ukazał się, znaczy nie ostatnio, on się pojawił wcześniej, ale stał się głośny między innymi notatnik adiutanta głównodowodzącego Układu Warszawskiego, marszałka Wiktora Kulikowa, a jest to notatnik generała Wiktora Anoszkina, który między innymi wskazuje na pewne zjawiska, między innymi na to, że generał Jaruzelski kontaktował się w przeddzień wprowadzenia stanu wojennego i prosił o pomoc sowiecką wkroczenia oddziałów sowieckich na wypadek, gdyby stan wojenny nie doszedł do skutku. Ale, proszę Państwa, takich informacji jest sporo. Pojawiają się między innymi pamiętniki Anatolija Czerniejewa, który był między innymi pracował w KC KPZR w Wydziale Międzynarodowym i tam także on wspomina o tej sytuacji, o sytuacji przede wszystkim w Związku Sowieckim i o tym, czy Związek Sowiecki był gotowy na wkroczenie do Polski, czy też nie. Ja myślę, że takie stawianie sprawy jest stawianiem z góry skazanym na niepowodzenie, jeżeli chodzi o badania historyczne, a także ocenę stanu wojennego. Bo tak naprawdę, proszę Państwa, rzeczą oczywistą jest to, że gdyby Gdyby Polska zdecydowała się na wystąpienie z Układu Warszawskiego i tak dalej, prawdopodobnie agresja sowiecka byłaby unikniona. Ale nie o to chodzi, proszę Państwa, tylko chodzi o to, że grupa, która wówczas znajdowała się przy władzy, chroniła przede wszystkim swoich własnych interesów. Chroniła interesów państwa totalitarnego i była grupą, która tak naprawdę działała na zlecenie obcego mocarstwa na terenie Polski. Proszę Państwa, wiemy, że przygotowania do stanu wojennego zaczęły się już praktycznie w październiku, a można nawet powiedzieć, że próby pacyfikacji strajków na Wybrzeżu starano się podjąć nawet, proszę Państwa, w sierpniu. Między innymi, proszę Państwa, generał Stachura, który wówczas pełnił funkcję wyższego oficera w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, raportował, że jest gotowy do pacyfikacji strajku w Stoczni Gdańskiej i pacyfikacji strajków na Wybrzeżu. Było to 25 sierpnia. To świadczy o tym, że władze przygotowywały się do tego, aby takiej pacyfikacji dokonać siłą. Były prowadzone rozmowy, jednak w zanadrzu trzymano rozwiązania siłowe. Wtedy do tego nie doszło, dlatego że Edward Gierek uznał właśnie tą zasadę mniejszego zła i przekonał Breżniewa, że będziemy pacyfikować Solidarność innymi metodami. Bardziej, tak się wyrażę, pokojowymi w cudzysłowie. Ale poprzez działania Służby Bezpieczeństwa, poprzez inwigilację, poprzez różnego rodzaju działania pozaprawne. Gierek przestał być pierwszym sekretarzem, u władzy pojawiło się de facto dwóch głównych graczy w tamtym czasie na arenie politycznej, czyli pierwszy sekretarz Stanisław Kania, a później generał Wojciech Jaruzelski. Generał Wojciech Jaruzelski, proszę Państwa, przypomnę pokrótce jego historię. Człowiek, który pochodził z rodziny katolickiej. Rodzina i on zostali wywiezieni w głąb Związku Sowieckiego, tam zmarł jego ojciec. On później tak naprawdę wstąpił do Ludowego Wojska Polskiego, został jego oficerem, był oficerem zwiadu, później współpracował między innymi z informacją wojskową, czyli z taką służbą bezpieczeństwa, Urzędem Bezpieczeństwa w ramach wojska. Bardzo szybko awansował, bo w wieku 38 lat został generałem, co świadczy, że musiał mieć dosyć zdecydowane poparcie, mimo że, jak można cytować za biografami generała Jaruzelskiego, nie był zbyt wybitnym dowódcą. Musiał mieć w takim razie innego rodzaju umiejętności, które przekonały władze wojskowe do tego, aby go awansowały na wyższe stopnie oficerskie. Po 1956 roku Związał się z Mieczysławem Moczarem, między innymi brał udział w czystkach antyżydowskich w wojsku w 1968 roku, ale przede wszystkim odpowiadał między innymi za realizację interwencji wojsk polskich w Czechosłowacji. Właściwie, proszę Państwa, można powiedzieć, że generał Jaruzelski nie przewróciły żadne zaburzenia polityczne, żadne wichry polityczne, które przewróciły kolejnych polityków komunistycznych. Kiedy praktycznie Moczar odszedł w niepamięć polityczną, związał się z Edwardem Gierkiem i dalej pełnił ważne funkcje polityczne. W okresie, proszę Państwa, Solidarności generał Jaruzelski stał się jednym z, może inaczej, najbardziej znaczących polityków pod takim względem, że skupił w swoim ręku niezwykłą władzę, ponieważ był premierem, ponieważ, proszę Państwa, był ministrem obrony narodowej i ponieważ został w końcu pierwszym sekretarzem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. To sugeruje, że była to postać, która cieszyła się dużym zaufaniem Związku Sowieckiego. Proszę Państwa, czy Związek Sowiecki był gotowy na interwencję wojskową na terenie Polski? To jest pytanie, na które trzeba spojrzeć jak gdyby z szerszego punktu widzenia. To są fakty oczywiste, ale tu je przypomnę. Związek Sowiecki pod koniec lat 70. uwikłał się w nową zimną wojnę, bo tak się ją nazywa. Od momentu, kiedy doszło w 1979 roku do interwencji sowieckiej w Afganistanie, stosunki między Zachodem a Związkiem Sowieckim uległy zdecydowanemu pogorszeniu. Wiemy nawet, że powstała tutaj doktryna Cartera, która mówiła między innymi o powstrzymywaniu zakusów Związku Sowieckiego w pozyskiwaniu nowych terenów, nowych wpływów. Szczególnie chodziło tutaj o tereny Bliskiego Wschodu. Także Carter nałożył na Związek Sowiecki sankcje ekonomiczne. Pojawiały się inne problemy, przede wszystkim ogromny kryzys gospodarczy, który rozwijał się w ZSRR. Także, proszę Państwa, rządy gerontokracji, czyli tych starych komunistycznych działaczy z Leonidem Breżniewem na czele, którzy nie byli w stanie tak naprawdę skutecznie zarządzać tak wielkim imperium, a z drugiej strony rozwijała się ogromna korupcja. To doprowadziło Związek Sowiecki na skraj kryzysu ekonomicznego i politycznego, chociaż nie osłabiło go na tyle, żeby nie mógł dokonać różnego rodzaju działań na arenie międzynarodowej. Z drugiej strony, proszę Państwa, Okazuje się, że wpływy Związku Radzieckiego, jak dzisiaj podobnie, oparte były na sprzedaży swoich surowców. Ponieważ tu się odwołam do czasów późniejszych, kiedy już wprowadzono stan wojenny w Polsce, to sankcje nałożone przez Ronalda Reagana, prezydenta Stanów Zjednoczonych na Związek Sowiecki, okazały się nieskuteczne, dlatego że praktycznie tym sankcjom nie podporządkowały się inne kraje Europy Zachodniej. W praktyce nie realizowały ich ani Włochy, ani Niemcy, ani Francja. Chodziło to, proszę Państwa, o sankcje po wprowadzeniu stanu wojennego na budowę rurociągu jamalskiego, czyli budowę rurociągu gazowego, który miał dostarczać tani gaz do Europy, a z drugiej strony przynosić korzyści Związkowi Sowieckiemu i oczywiście szczególnie Francji i Niemcom. Wprowadzono, proszę Państwa, takie sankcje, ale ponieważ Francja i Niemcy były zainteresowane budową gazociągu, w związku z tym Reagan musiał z powodu ich nieskuteczności je odwołać. Wstrzymało to wprawdzie na 2 lata budowę tego gazociągu, ale nie były skuteczne. Proszę Państwa, wracając teraz do tych stosunków polsko-sowieckich między władzami komunistycznymi Polskiej Zielonej Partii Robotniczej a władzami KPZR. Oczywiście były pewne przesłanki co do możliwości wprowadzenia wojsk sowieckich do Polski, szczególnie w grudniu 1980 roku, kiedy to blisko 18 dywizji Układu Warszawskiego stacjonowało nad granicami Polski. Ale wówczas, proszę Państwa, Breżniew nie zdecydował się na wprowadzenie oddziałów sowieckich, prawdopodobnie nauczony doświadczeniami afgańskimi. Zresztą Jimmy Carter 3 grudnia wysłał notę do władz sowieckich mówiącą o reperkusjach wprowadzenia oddziałów radzieckich na tereny Polski i no, przestrzegał przed takim ruchem. Odbyło się także spotkanie ministrów spraw zagranicznych państw NATO, które także taką notę wystosowało. Odbyło się 5 grudnia spotkanie w Moskwie pierwszych sekretarzy ministrów spraw zagranicznych i ministrów obrony narodowej krajów demokracji ludowej i nie zdecydowano się na wprowadzenie wojsk. To zresztą wprowadzenie miało się odbyć pod takim płaszczykiem manewrów wojskowych Sojuz 80.
Kolejne próby ewentualne wprowadzenia wojsk sowieckich miałyby miejsce wiosną 1981 roku. Również wtedy tych wojsk sowieckich nie wprowadzono. Proponowano wprowadzenie, proszę Państwa, i rozwijano tutaj w marcu i kwietniu takie manewry wojskowe Sojuz 81, ale były to manewry głównie sztabowe. Przygotowywano się na wszelki wypadek na wprowadzenie wojsk na teren Polski, ale Leonid Breżniew najprawdopodobniej postawił na rozwiązanie wewnętrzne. Rozwiązanie wewnętrzne rękami Kani i Jaruzelskiego. Oczywiście wiemy również, że te przygotowania trwały kilka miesięcy. One były prowadzone głównie z punktu widzenia propagandowego. Wiemy, że od kryzysu Gutkowskiego 19 marca ta propaganda antysolidarnościowa, propaganda komunistyczna stała się zdecydowanie bardziej agresywna. Wskazywano na związek jako głównego winowajcę kryzysu gospodarczego, a także jako tą strukturę, która spowodowała anarchizację życia w kraju, zaburzenia społeczne itd., itd. Taką przyczyną, taką może inaczej, takim sygnałem także dla organizatorów stanu wojennego było to, że jednak społeczeństwo po tych 16 miesiącach czuło się w pewnym momencie zmęczone. Troszeczkę poparcie dla Solidarności malało z 78 do 51%. Zresztą, proszę Państwa, poparcie dla związku jako ruchu 10-milionowego było bardzo duże, ale często w zetknięciu z działaczami takimi szeregowymi dochodziło na przykład do nieporozumień. Często dochodziło także do tego, że ludzie mieli zbyt duże i wygórowane żądania, jeżeli chodzi o możliwości związku. Pamiętam z rozmów między innymi z działaczami z różnych zakładów z terenu łódzkiego, że ludzie przychodzili bardzo dziwnymi rzeczami. To zmęczenie powodowało, że władza poczuła się silniejsza. Jaruzelski już w marcu z Kaniem podpisali taki dokument, myśl przewodnią o wprowadzeniu stanu wojennego na terenie Polski PRL, który między innymi zakładał taką możliwość i stwarzał jak gdyby dogodne warunki także we współpracy między poszczególnymi pionami Służby Bezpieczeństwa, wojska i struktur Ministerstwa Spraw Wewnętrznych do tego, aby ten stan wojenny wprowadzić. Działania były prowadzone już zdecydowanie wcześniej, jak powiedziałem, od jesieni 1980 roku. Takich kilka operacji wprowadzono, między innymi operacja Wrzos i Jodła dotycząca internowania blisko 13 tysięcy działaczy opozycji, działaczy Solidarności, operacje Malwa, Azalia, które dotyczyły opanowania i podporządkowania sobie środków masowego przekazu, telefonu i z drugiej strony zakładów pracy.
Proszę Państwa, ta decyzja o wprowadzeniu stanu wojennego została potwierdzona 5 grudnia przez Biuro Polityczne Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i Jaruzelski zdecydował się wprowadzić stan wojenny 10 grudnia. Ale przed wprowadzeniem stanu wojennego, jak wiemy z materiałów, które do nas dotarły właśnie z notesu Anuszkina, ze wspomnień Czerniejewa, z materiałów Mitrochina, wiemy, że dwukrotnie kontaktował się z Kremlem i domagał się wprowadzenia wojsk sowieckich. Było to 10 grudnia i 12 grudnia na dzień, telefon do Breżniewa na dzień przed wprowadzeniem stanu wojennego. Breżniew nie zdecydował się na to, ponieważ, jak powiedziałem, chciał to załatwić rękami polskich komunistów. Dlatego, proszę Państwa, należy obalić ten mit o tym, że generał Jaruzelski to jak gdyby jest mniejsze zło. To jest po prostu człowiek, który reprezentował obce mocarstwo na terenie Polski i który tak naprawdę działał wbrew polskiemu społeczeństwu. Nie chcę przedłużać, dziękuję bardzo.
A teraz poproszę o zabranie głosu pana Antoniego Macierewicza. W kontekście tego, co pan usłyszał, teraz będzie.
Dziękuję najmocniej. Proszę Państwa, jeżeli to jest ta skromniejsza wersja, którą nam oferuje Instytut Pamięci Narodowej, jeżeli taką wiedzę prezentują edukatorzy, to co to będzie w takim razie z naukowcami? Ja jestem pod olbrzymim wrażeniem tego wykładu, naprawdę serdeczne gratulacje. A on dostarcza nam olbrzymiej wiedzy. Jeżeli można, najpierw, zanim przejdę do innych kwestii, dwie, może trzy skromne tylko uwagi. Po pierwsze, ponieważ jesteśmy w Piotrkowie, to warto, żebyście sobie Państwo zdali sprawę, jak tragicznym i niezwykłym węzłem jest Piotrków związany z postacią, o której mówimy. To właśnie tutaj, na tej ziemi, w roku 1945 został przysłany pan Wojciech Jaruzelski, żeby zniszczyć partyzantkę broniącą Polaków przed Sowietami. On tutaj przybył wraz z KBW i to on walczył z Warszycem. To jego wojska przez niego dowodzone walczyły z Warszycem, a tak